Umiłowani bracia i siostry, wracamy do omawiania dziesięciu przykazań. Omówiliśmy osiem przykazań Bożych, zostały nam jeszcze dwa. Oba te przykazania dzisiaj sobie omówimy. Ósme, dziewiąte przykazanie Boże mówi: nie pożądaj żony bliźniego swego, a dziesiąte przykazanie mówi: nie pożądaj żadnej rzeczy, która należy do twego bliźniego. Wiemy, że grzech rodzi się najpierw w sercu człowieka. Człowiek nie jest jakimś automatem bezmyślnym, który od niechcenia jakieś czyny wykonuje. Nawet automat ma gdzieś tam zakodowane w sobie, co ma zrobić. Tak samo i człowiek ma umysł, ma serce, ma duszę i tam dokonuje się kalkulacja, przeliczenie, czy mi się opłaci, czy warto, czy trzeba. I tam zapada decyzja wykonania takiego czy innego czynu. Gdyby dany czyn został wykonany bez tej decyzji, nie miałby wartości czynu człowieka. Byłby to ślepy odruch, niezależny od naszej woli. Dopiero wtedy, kiedy wypływa z naszej wolnej woli, możemy go oceniać w kategorii moralnej dobre, dobrego lub złego czynu. I Jezus o tym mówi, że z serca człowieka pochodzą złe myśli, pochodzą grzechy, pochodzą wszystkie nie, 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 niegodziwości. Bóg, dając nam dziewiąte i dziesiąte przykazanie, zwraca naszą uwagę na nasze myśli, na nasze pragnienia. Chce po prostu, byśmy czuwali nad swoimi myślami. Czuwali nad tym naszym komputerem, który planuje, kalkuluje, nad swoim myślą, wyobraźnią, nad swoimi pragnieniami. Wielu bowiem sądzi, że jeżeli dany czyn niegodziwy podjęli w swoim sercu, ale go nie wykonali, to znaczy, że nie popełnili grzechu. A to jest nieprawda. Kiedy rozpoczynamy mszę świętą, mówimy zwykle: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Uczynek to jest tylko jedna z form popełniania grzechów. Ale pierwszym grzechem jest zgrzeszyłem myślą. Grzech można popełnić także w myśli, nie wykonując go na zewnątrz. Jeżeli nasze myśli są sprzeczne z prawem Bożym, jeżeli nasze pragnienia, decyzje wewnętrzne są sprzeczne z prawem Bożym, to znaczy, że są grzeszne. Dlatego Pan Bóg mówi: nie pożądaj żony bliźniego swego i nie pożądaj żadnej rzeczy, która do niego należy. Takie pożądania są więc grzechem i my musimy o tym pamiętać. Jezus w Ewangelii wyjaśnia ten problem, I mówi tak: kto pożądliwie patrzy na niewiastę, już dopuścił się z nią cudzołóstwa. A mówił to Jezus, kiedy wyjaśniał, na czym polega, kiedy popełniamy grzech przeciwko szóstemu przykazaniu. Wszyscy myśleli, bo tak sobie też Żydzi kalkulowali, że grzech to wtedy, kiedy fizyczne doszło do fizycznego współżycia. A Jezus mówi, kto patrzy pożądliwie, już się dopuścił z nią cudzołóstwa. Stąd też wypływa obowiązek odpowiedniego zachowania się, ubierania niewiasty. Nie może to być strój wyzywający, nie może to być zachowanie się wyzywające, skierowane ku drugiej osobie z intencją, żeby ta druga osoba patrzyła na mnie pożądliwie. Jeżeli taką intencję ma niewiasta, grzeszy, nawet jeśli nikt na nią pożądliwie nie spojrzy. Sam fakt, że ona w tym celu po to się tak ubrała, taką intencję miała, już popełniła grzech i jest w stanie grzechu. Nie można się usprawiedliwiać, że jest taka moda, że taki zwyczaj. Po, proszę popatrzeć, posłuchać, co mówią projektanci mody. Oni każdy szczególik w modzie, ten, który my nazywamy nieprzyzwoitym, nazywają go wprost po imieniu. To my go nie chcemy tak nazwać. My mówimy, no modne, krótkie, czy takie, czy siakie. A oni wprost nazywają, oni wiedzą, co to jest i wiedzą, po co to robią. Kiedyś słuchałem takiej audycji, jak taka projektantka mody opowiadała, a po co robić taka długość, a nie taka, a po co takie wycięcie, czy nie takie. Wszystko zamierzone, celowe, żeby pobudzić drugą stronę do grzesznych, nieczystych pragnień, myśli, wyobrażeń. A więc, żeby zniszczyć drugą stronę. Dlatego nie powołujmy się na modę, bo ci, którzy projektują taką modę, będą bardzo surowo przez Boga osądzeni i będą odpowiadać za wszystkie grzechy, które z tej mody wypłynęły. Każda niewiasta jest wolna i nikt jej nie zmusza do ubierania się w sposób nieprzyzwoity. Niech więc niewiasty nie zrzucają swojej odpowiedzialności za swój grzech na kogoś innego. Kiedyś w raju, gdy Ewa zgrzeszyła, od razu, gdy Pan Bóg mówi, dlaczego to zrobiłaś? Albo wąż mnie zwiódł. A, a do Adama pyta się, dlaczego? Albo a Ewa mnie zwiodła. Jak człowiek ma takie chęć zrzucenia swojej odpowiedzialności na kogoś. A czy Pan Bóg przyjął to zrzucenie odpowiedzialności? Węża oczywiście przeklął, wąż zawinił, ale to był szatan, którego intencją jest czynić zło, a Ewę i Adama z raju wyrzucił. Usprawiedliwienie nic nie pomogło. Zostali osądzeni jako ciężkie, ich czyn został osądzony jako ciężki grzech. Patrzenie pożądliwe na niewiasty czy mężczyzny jest zawsze grzechem. Stąd należy czuwać nad swoim wzrokiem, swoimi pragnieniami.
aby nie popełniać w tej dziedzinie grzechu. Można bowiem tutaj nawet trwać nieustannie w grzechu. Dzisiejszy świat w sposób wybitny sprzyja do popełniania tego rodzaju grzechów. Popatrzmy, wszystkie reklamy są tak robione, żeby pobudzać do grzesznych myśli, grzesznych pragnień. Niby reklamuje się samochód, a stoi bezwstydnie ubrana niewiasta przy samochodzie. Bo chodzi o co? Żeby raz pobudzić do grzesznych myśli przy reklamie, a później, kiedy ten samochód będzie widział, żeby mu ta niewiasta się przypominała i znowu grzeszne wyobrażenia i myśli. To jest szatańska robota, moi drodzy. To jest opinia psychologów, socjologów, którzy nad tym się zajmują i którzy to właśnie wykrywają i widzą i ostrzegają, że dzisiejszy świat jest taki rozpasany. Dzisiejszy świat jest rzeczywiście w rękach złego ducha. No zawsze był w rękach szatana, bo szatan wygrał walkę z człowiekiem i dlatego przejął władzę nad światem. Szatan od samego początku robił wszystko, aby niewiastę wciągnąć, przeciągnąć na stronę, swoją stronę i uczynić ją narzędziem grzechu. Grzech rozpoczął się od niewiasty. Pierwszy grzech popełniła niewiasta i później niewiasta nakłoniła męża swojego do grzechu i tak idzie, że szatan ciągle posługuje się niewiastą w popełnianiu grzechów. I co najgorsza, niewiasty wcale nie buntują się przeciwko temu. Nie słyszałem, żeby niewiasty się zbuntowały, że je się tak traktuje, że wykorzystuje się niewiasty, że poniża się je. Nie słyszałem, nie widziałem manifestacji na ulicach. Manifestują te, które chcą dzieci zabijać, te, które domagają się związków niegodziwych, homoseksualistycznych, ale nie, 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 nie manifestują, żeby ich nie poniżać. Nie ma w parlamencie grupy niewiast, które by broniły godności niewiasty, żeby niewiasta nie była tak poniewierana. Moi drodzy, to, to mówi dziewiąte przykazanie. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Oczywiście można odwrócić, nie pożądaj męża bliźniej swojej, bo można też odwrotnie, przecież niewiasty też mają swoje pragnienia i też popełniają grzechy w tej dziedzinie. Drugie przykaz- dziesiąte przykazanie mówi nie o osobie, ale o rzeczach, o tym, co nie jest człowiekiem. Nie pożądaj żadnej rzeczy, która należy do twojego bliźniego. Żadnej. Nie mówi Bóg tutaj jakieś kilku rzeczy, ale żadnej, absolutnie. Jeżeli to nie jest twoje, nie jest twoją własnością, nie wolno ci tego pragnąć, pożądać. My wiemy, że człowiek jest tak, taki, że pragnie wszystkiego mieć jak najwięcej. Jest takie powiedzenie, daj kurze grzędę, to ona powie jeszcze wyżej będę. I tak jest z człowiekiem. Kiedy ma jedną rzecz, chce mieć jeszcze następną, jeszcze następną. Oczywiście, że takie pożądania, pożądania ślepe niszczą człowieka. Trzeba się zastanowić, czy one są słuszne, czy realizacja tych pożądań ma sens jakikolwiek. Ale samo pożądanie, samo pragnienie posiadania dóbr materialnych nie jest złem. Gdyby człowiek nie miał takich pragnień, to byśmy w nędzy żyli, byśmy jak dzikusy żyli, gdzieś tam w jaskiniach mieszkali. Dzięki temu, że ludzie mają pragnienia, budują się, dorabiają się, przemieniają świat i to jest dobre.
Ale jest dobre tak długo, dopóki to pragnienie jest takie, że ja pragnę coś mieć, więc będę pracować, będę pracować na dwie zmiany, gdzieś jeszcze dodatkową pracę podejmę, żeby zdobyć pieniądze i kupić samochód. Żeby zdobyć pieniądze, pobudować dom. Takie pragnienie jest wspaniałym pragnieniem, chwalebnym pragnieniem, godnym człowieka. Ale kiedy ja zaczynam patrzeć na dobra drugiego człowieka i moje pragnienie kieruje się w tym kierunku, żeby go pozbawić tych dóbr, żeby te dobra przywłaszczyć sobie, niezależnie w jakikolwiek sposób, to jest to pragnienie grzeszne. To tak kiedyś był taki program, gdzie, czy nawet film, gdzie pewna, yy, pewien młody człowiek spotkał gdzieś w pociągu niewiastę, spodobała mu się, no i, i nawet myślał o niej poważnie, bo myśli sobie, jestem kawalerem, ale nagle zobaczył na jej palcu obrączkę i mówi, bardzo przepraszam, ja myślałem, że pani jest panną, że jest niezamężna, ale skoro pani ma męża, to ja bardzo przepraszam, przeprosił ją i odszedł. To jest właściwa postawa. Ja mogę mieć jakieś chwilowe pragnienie, bo myślałem, że ta osoba jest wolna. Tak samo do rzeczy. Ta rzecz nie należy do mojego bliźniego. Ale jeżeli ta rzecz jest bliźniego, nie mogę jej pragnąć mu odebrać. Jest w Piśmie Świętym opisana taka scena, gdzie pewien król widzi, że jest piękne pole obok jego pola. Wspaniałe, blisko pole. Wiemy, że pola każdy chce łączyć, żeby mieć wszystko pod ręką. Myśli sobie, ja to pole bym nabył dla siebie. I tak pragnął. Najpierw pragnienie było uczciwe, bo poszedł do tamtego właściciela i mówi, słuchaj, sprzedaj mi to pole, a ja ci zapłacę. A on mówi, nie sprzedam, bo to jest moja ojcowizna, z dziada, pradziada, jak mogę swoją, swoje dobra oddać? On mówi, to ja ci dam drugie, jeszcze wspanialsze, w innym miejscu. I ten się nie zgodził. No i wtedy ten rozczarowany, załamany, zniechęcony wraca do domu, a żonę miał taką diablicę, że jak ta się tylko dowiedziała, że tamten tak potraktował króla, to załatwiła w ten sposób, że fałszywie oskarżyła właściciela tego pola i skazano go na śmierć. I wtedy pole automatycznie król sobie za darmo nabył. Zobaczmy, do czego prowadzi pożądanie cudzej własności. Pożądanie ślepe, pożądanie, które nie cofnie się przed niczym. Muszę to mieć. Przecież wszyscy złodzieje na tej zasadzie działają. Widzę czyjś samochód, muszę go mieć. Widzę czyjąś własność, muszę mieć. I realizuję oczywiście. I dlatego Pan Bóg mówi, nie pożądaj żadnej rzeczy. Jeżeli ona nie należy do ciebie, nie pożądaj. Bo jeżeli będziesz pożądał, to twoje pożądanie wcześniej czy później zakończy się kradzieżą, grabieżą czy czymś innym. Czasem ktoś nie ma odwagi, żeby ukraść, bo się boi, bo myśli sobie, ukradnę, a to mój bliski sąsiad. No i od razu będzie wiedział, że to ja ukradłem. Więc zrobi wszystko, żeby mu to zniszczyć.
Kiedyś tak w mojej rodzinnej miejscowości sąsiad zemścił się na naszym polu. Przyszedł w nocy i tak jak w tym Piśmie Świętym pisze, zły człowiek nasiał kąkolu, tak on przyszedł i nasiał chwastów w, w, w pewne zboże, które później z tymi chwastami do niczego się nie nadawało. A więc można i w ten sposób zniszczyć drugiego człowieka, bo się widzi, że on to posiada, a ja tego posiadać nie mogę. Dlatego Bóg powiedział, nie pożądaj, nie pożądaj i wtedy będziesz szczęśliwy. Nie będzie ciebie to męczyło, nie będzie prowadziło do kradzieży, do zawiści, do zazdrości. Najpiękniejsza rzecz to jest taka, kiedy ja widzę, że drugi człowiek ma coś wspaniałego i ja się potrafię z tego cieszyć. To jest najwspanialsza rzecz. Jeżeli ja jestem smutny z tego powodu, że ktoś coś posiada, to znaczy, że ze mną jest coś źle. Ja powinienem się cieszyć, że drugi człowiek coś ma, że się dorobił, że jest bogaty, że jest zdrowy, że, jest, że ma powodzenie, to powinno być moją radością. Tak jak w domu cieszymy się, że ktoś z naszej rodziny dobrze zdał egzaminy, że dostał się na studia, że dobrze za mąż wyszła, czy, czy się ożenił. Cieszymy się, bo to jest nasza rodzina, wszyscy jesteśmy jedną rodziną, powinniśmy się cieszyć, że ktoś jakieś dobro posiada. A broń Boże zabierać mu to dobro. A miej sobie to dobro. Ja się postaram też takie dobro zdobyć, ale nie twoim kosztem, tylko kosztem swojego wysiłku, swojej pracy. To tyle, co chciałem powiedzieć na temat dziesięciu przykazań. Przypominałem wielokrotnie, jeszcze raz powtarzam, przykazania to są drogowskazy. Wiele osób uważa, że przykazania ograniczają człowieka, że przykazania cokolwiek nakazują czy zakazują. Nic podobnego. Kiedy jedziemy samochodem po drodze i widzimy znaki drogowe, kogo te znaki ograniczają? Przecież ten znak stoi za rowem, przed rowem. Przecież mogę go ominąć i jechać sobie jak tylko chcę. Przecież on mnie nie zatrzyma, ten znak. Ten znak nie ma żadnej władzy nade mną. To jest tylko czysta informacja. A zrób sobie co chcesz. Możesz jechać w innym kierunku. Możesz jechać jak wariat tysiąc kilometrów na godzinę. Tylko pamiętaj, znak poinformował ciebie, co się z tobą stanie, jeżeli ty go nie posłuchasz. To była informacja. Wyobraźmy sobie, jest droga, która jest do, kończy się i dalej przepaść. Postawiony znak drogowy, zakaz wjazdu. A ktoś myśli sobie, co mnie znak drogowy obchodzi, gazu dodał i w przepaść wjechał, zginął. Czy znak drogowy go ograniczał, czy znak drogowy go zatrzymał? Gdyby taką władzę znaki drogowe miały, to by jakąś, jakiś hamulec na niego zarzucił, jakieś lasso i zatrzymał go i uratowałby mu życie. I tak samo, moi drodzy, jest z tymi znakami drogowymi, które Pan Bóg postawił na drodze do nieba. Żaden z tych znaków nikogo nigdy nie ograniczał, nie ogranicza, nie będzie ograniczał. I niech się nikt nie obawia, że Pan Bóg tam stoi z kijem i zaraz będzie go ścigał. Nie! Sto lat życia ci da. Popatrzmy, najwięksi ateiści, komunicy, komuniści, bezbożnicy, łajdacy żyją po sto kilka lat. Wcale Pan Bóg nie odbiera im życia tym świętym, zabiera szybko życie. Święty Stanisław Kostka zaledwie osiemnaście lat żył, święta e, Agnieszka dwanaście lat żyła, mała Teresa z Avila trzydzieści trzy, mała Tereska, e, Dzieciątka Jezus tylko dwadzieścia cztery. Zobaczcie, jak szybko Pan Bóg ich zabierał, a grzeszników zostawia. Najedź się tego grzechu, ile tylko chcesz na tym świecie. A więc nie mówmy, że Pan Bóg będzie nas ścigał. Nie! On tylko nas osądzi w chwili śmierci i powie, widzisz, pokazałem ci drogę, wytłumaczyłem ci, wskazałem ci drogę do nieba. Co zrobiłeś z tymi znakami? Jechałeś jak wariat, jak ślepiec, słuchałeś swojej głupiej wyobraźni, podszeptów szatana, nie słuchałeś mnie, nie słuchałeś Kościoła, nie słuchałeś nikogo, żyłeś po swojemu. Wiedziałeś, że źle robisz, więc poniesiesz za to konsekwencje. Nie masz żadnego usprawiedliwienia. Człowiek sam dokonuje wyboru, to jest jego decyzja, jego własna decyzja, jego życie. Ani ja, ani nikt, nikt inny nie będzie za kogokolwiek odpowiadał. Będziemy tyle za drugiego człowieka odpowiadać, ile myśmy zrobili dla jego uratowania. Gdybyśmy widzieli, że ktoś źle robi, a go nie ostrzegli, gdybyśmy widzieli, że idzie złą drogą, a nic mu nie powiedzieli, ponieślibyśmy za to odpowiedzialność. Ale jeżeli my mu tłumaczymy, jak ta żona mówi mężowi, dzień w dzień, nie rób tak, nie postępuj tak, zastanów się, zmień swoje życie, idź do kościoła, idź się wyspowiadaj. A on sobie gwiżdże, trzaska drzwiami, idzie w pijaństwo, idzie w rozpustę, idzie w inne niegodziwości. Co żona będzie odpowiadać za niego? I msze, i modlitwy, nic nie pomogło, a pójdzie do piekła sobie mąż, a ona będzie męczennicą w niebie. I wtedy powie, widzisz, głupolu, nie słuchałeś nikogo, twoja decyzja. Ja ciebie nie wprowadziłam do piekła, sam siebie tam zaprowadziłeś. I dlatego, moi drodzy, nie patrzmy na znaki Boże, które, na znaki drogowe, które Pan Bóg nam postawił na drodze do nieba, że one nas ograniczają. Nic nas nie ograniczają. Obowiązkiem naszym jest znać te znaki, tak jak musimy znać znaki drogowe, gdy jeździmy po drogach, bo jeżeli ktoś nie zna znaków drogowych, to po, powinno się mu zabrać prawo jazdy. Tak samo i tutaj. Chcesz żyć, chcesz być chrześcijaninem, katolikiem, w ogóle człowiekiem, musisz znać znaki drogowe, które Pan Bóg postawił na drodze do nieba. Musisz je rozumieć. Musisz wiedzieć, co to znaczy. Co to znaczy nie kradnij, co to znaczy nie mów fałszywego świadectwa, co to znaczy nie cudzołóż, co to znaczy nie pożądaj. Musisz to wiedzieć, ale tylko to. A resztę to już twoja decyzja. Co z tym zrobisz, od ciebie będzie zależało. I dlatego, moi drodzy, starajmy się przestrzegać te znaki dla naszego dobra, dla naszego szczęścia, doczesnego i wiecznego. Nie jest prawdą, że ci, którzy te znaki drogowe, te znaki Boże podeptali, że są szczęśliwi. Nie spotkałem szczęśliwego alkoholika, a on podeptał znak.
Nie zabija jest przykazania. On zabija siebie, niszczy, rujnuje siebie i innych. Jego szczęście to piekło na tym świecie. Możemy porozmawiać z tymi, którzy wyszli z tego piekła, co oni mówią. Nigdy w życiu nie chcę wracać, mówi. Jeden, drugi, dziesiąty, setny. Wszystko bym zrobił, żebym tam nigdy nie wrócił. To było piekło. To samo narkomani, to samo inni wszyscy niegodziwcy. Proszę zapytać człowieka, który wszedł do jakiejś mafii, do jakiejś organizacji diabelskiej, czy on jest szczęśliwy. On już teraz jest w piekle. Często te organizacje są tak zrobione, że wyjście z tej organizacji to jest po prostu, zab- oni zabiją tego człowieka. Już nie mówiąc o tym, co on przeżywa wewnątrz. Zapytajmy niewiastę, kobietę, która zabiła dziecko nienarodzone, czy ona jest szczęśliwa. Ona w nocy jej się śnią koszmary, nie może tego znieść. Często kończą te niewiasty w szpitalu psychiatrycznym życie. To jest szczęście człowieka, który podeptał Boże przykazania. A więc to nie jest absolutnie prawdą, że można nie iść drogą Bożych przykazań i być szczęśliwym. Mówiłem już wcześniej, że Boże przykazania to jest taka instrukcja życia. Tak jak instrukcja obsługi jest do samochodu, tak Pan Bóg dał nam instrukcję do życia. Jeżeli masz samochód i w samochodzie jest napisane paliwo dziewięćdziesiąt pięć, benzyna bezołowiowa, a ty wlejesz w ropy, tak jak do ciągnika, bo tańsza, nie pojedziesz. Jeżeli pisze, że taki olej trzeba wlewać, a ty tam wlejesz jakiegoś świństwa, paskudztwa albo wody wlejesz, aby tylko tam coś było, zatrze ci to wszystko, rozwali się i takie będziesz miał szczęście. I moi drodzy, te same konsekwencje ponosimy w naszym życiu. To jest ta sama rzecz, bo to jest po prostu Pan Bóg nas poinformował, co jest dobre, co jest złe. Jeżeli człowiek sobie lekceważy tą instrukcję, robi po swojemu, to potem ma zgrzyty we własnym życiu, w małżeńskim życiu, w społecznym życiu. Dlaczego tak ciągle jedni z drugimi walczą ludzie? Bo nie zachowują Bożych przykazań. Gdyby zachowywano Boże przykazania na Bliskim Wschodzie, kto tam by walczył? A wierzcie sobie w swojego Boga, my w swojego, nie znacie naszego, my waszego nie znamy, nie chcemy przechodzić na waszą wiarę, wy na naszą, ale przykazania wszyscy, wszyscy znamy, bo zabicie to jest zbrodnia, bo kradzież to jest zbrodnia, bo pożądania to są grze, rzeczy niegodziwe. Przestrzegajmy tych zasad i będzie wszystko dobrze. I nikt nikomu by nie odbierał wolności, nikt nikogo by nie zabijał, nikt by się nie martwił o eutanazję, o aborcję, o jakieś rozwody. Nie potrzeba byłoby się o to martwić. Żadna dziewczyna by się nie martwiła, czy ten mąż mnie nie skrzywdzi, jak się ze mną żeni, bo nie skrzywdzi. Jeżeli wyjdzie za mnie, to choćby nawet się pomylił, nie wziął tą osobę, która powinien wziąć, to będzie dla mnie dobry, jak anioł, bo wie, że trzeba kochać drugiego człowieka, a tym bardziej żonę, której ślubowałem miłość do, dozgonną. A niestety, człowiek jest mądrzejszy, wydaje mu się, że jest mądrzejszy, zbuduje sobie szczęście, a buduje sobie piekło. Adam, Ewa byli w raju, dopóki żyli w Bożych przykazaniach. A kiedy je podeptali, raj zniknął i przyszły cierpienia, przyszły bóle i przyszła śmierć.
I tak się dzieje zawsze z każdym naszym rajem. Jesteśmy w raju tak długo, dopóki jesteśmy wierni Bożym przykazaniom. Odrzucamy Boże przykazania, raj niknie i przychodzi śmierć. Popytajmy nieraz, popatrzmy nieraz na dzieci, jakie wspaniałe, jakie cudowne, jak aniołki idą do pierwszej komunii świętej, później codziennie do kościoła biegnie, do komunii świętej przystępuje. Cieszymy się, że z tej dziewczynki będzie aniołek. Nagle ni stąd, ni zowąd nie możemy dać sobie z nią rady. Nie możemy dać sobie z tym chłopakiem, z tym synem rady. Dlaczego? Że on się zmienił, zachorował psychicznie? Nie. Wszedł na drogę grzechu, podeptał Boże przykazania. Już go denerwuje modlitwa, już go, już go męczy msza niedzielna, posłuszeństwo do rodziców to jest największa e, tortura dla niego, bo już diabeł w jego sercu mieszka, bo on wybrał inną drogę. Ale już mamy z nim piekło i on ze sobą ma piekło. I nauczyciele mają z nim piekło. Popatrzmy na rodziny, gdzie jest, gdzie jest taki człowiek, pijak, narkoman czy jakiś inny. Jakie tam piekło? Całe społeczeństwo ma piekło z takimi ludźmi. Więzienia nie mogą ich pomieścić, a nawet jak siedzi w tym więzieniu, to jeszcze ucieknie, ucieknie, zaraz zabije, a i w więzieniu siebie zabijają. Jak już nie wie, co zrobić, to życie sobie odbierze, bo tam zawsze ma, znajdzie sposób, żeby życie sobie odebrać. I to jest właśnie ci ludzie rzekomo szczęśliwi, którzy wyzbyli się wszystkich przykazań i zdaje się, że oni sobie lecą prosto w objęcia szczęścia wiecznego. Nieprawda, moi drodzy. Kiedyś był taki człowiek, który walczył z Bogiem, który wszystkie przykazania podeptał i walczył z Bogiem. Miał na imię Wolter. Na pewno znamy te, tego człowieka, ateistę francuskiego. Walczył całe życie, a Pan Bóg mu tego życia nie, nie żałował. Żył ponad osiemdziesiąt lat. No i, i wojował całe życie. A miał taki dar przekonywania, że jak zaczął mówić przeciwko Bogu, to ludzie masowo wiarę tracili. Jak zaczął pisać, to wszyscy, którzy czytali, wiarę tracili, od Boga odchodzili. I wojował, wojował całe życie, uczniów nagromadził, masę ludzi za nim poszło. Wydawało się, że Wolter jest nowym Bogiem. Nowy świat otwiera, ludziom oczy otwiera, a teraz będą ludzie szczęśliwi. No i nagle przyszła kryska na matyska, Wolter też musiał pożegnać się z życiem. No i teraz jaka była scena z jego śmiercią. Wolter umiera i nagle wszystkie zbrodnie, wszystkie niegodziwości stoją przed jego oczyma. Wszelkie zło, które uczynił, stoją stoi przed jego oczyma. I Wolter stał się jakby wściekły, jakby jakieś szatan, całe piekło w niego weszło. I zaczyna wołać, żeby mu księdza teraz przyprowadzić. Ale wokół niego są tylko ateiści, których on nauczył od dziecka, wychował. I nie chcą słyszeć nawet, żeby tu ksiądz przekroczył próg. Powiedzieli, Wolter zwariował, więc trzeba mu usta zamknąć. I w końcu Wolter nie wytrzymał, zaczął gryźć, ręce gryźć, poprzegryzał żyły, krew tryskała i w tym stanie umiera. Na twarzy jakiś grymas nienawiści, jakiś grymas takiej szatański. I lekarz, który był przy jego śmierci, powiedział tak: gdybym, gdyby szatan mógł umierać, to na pewno umierałby tak, jak umierał Wolter. To jest właśnie te szczęście. A Judasz? Przecież wiemy, jaka była śmierć Judasza.
Całe życie szedł złą drogą. Jezus wprawdzie go powołał, on, on sam do Jezusa się zgłosił i Jezus zgodził się, żeby pójść, żeby był jego apostołem, ale Jezus wiedział, kim jest ten człowiek. A zgodził się tylko dlatego, bo takie były plany Boże. I oto ten człowiek nie nawrócił się do końca życia. Jezusa zdradził, sprzedał za trzydzieści srebrników, a potem nie wytrzymał tego piekła, które w nim się działo i poszedł się powiesił. A więc, moi drodzy, nigdy nie, nie sądźmy, że człowiek, który podeptał Boże prawo, który odwrócił się od Bożej drogi, jest szczęśliwy. Bo szczęście jego polega na tym, że on sobie życie odbiera. Ni szczęśliwy człowiek życia nie odbiera. Szczęśliwy człowiek chce jak najdłużej żyć, bo wie, że to jest radość to życie. A nawet jeśli Pan Bóg to życie mu odbiera, to wie, że idzie w ramiona Ojca, więc nie boi się śmierci. Natomiast ci, którzy zaprzedali się diabłu, umierają jak, jak, tak, jakby umierał szatan, tak jak Wolter umierał. Więc dlatego też, moi drodzy, przestrzegam was przed wybieraniem drogi zła. Jesteśmy słabi i o tym Bóg wie i często potykamy się na tej drodze, często upadamy i pewnie nieraz jeszcze upadniemy. I o tym Pan Bóg wie i to wszystko przewidział, dlatego ustanowił sakramenty, zwłaszcza sakrament pokuty, dlatego tak często się spowiadamy, bo jesteśmy słabi, ale co innego iść i przewrócić się i zaraz wstać i iść dalej, a co innego leżeć w tym bagnie i cieszyć się, że w bagnie leżę. I śpiewać sobie, że jak jestem szczęśliwy, bo jestem teraz daleko od Pana Boga. To jest dopiero dramat. Święty Augustyn już na to zwrócił uwagę, że ludzką rzeczą jest upadać, ale szatańską jest trwać w grzechu. Bo człowiek mądry, jak upadnie, natychmiast wstaje i żałuje i przeprasza, a ten, który zaprzedał się złu, cieszy się, że upadł. I tylko martwi się, że broń Boże, żeby go ktoś z tej drogi nie wyprowadził. Jak to nie jeden martwi się, że dziecko do pierwszej komunii świętej, co on teraz zrobi, bo będzie musiał iść do spowiedzi. No a on chciał jeszcze tak w grzechach pożyć co najmniej z pięćdziesiąt lat, a tu trzeba by iść do spowiedzi. No i co teraz tu zrobić? No. Albo ktoś umarł w rodzinie, co ja teraz zrobię? No, tak dobrze było, a tu nagle trzeba by się wyspowiadać. I co teraz zrobić? No a jak wyspowiadać, to chyba trzeba i życie zmienić. A on tego nie chce. I może być często, i tak pewnie często jest, że ta spowiedź świętokradzka jest, bo u niego nie było woli poprawy, zmiany życia. Tylko dla oka ludzkiego się wyspowiadał i, i dalej jeszcze szybciej wrócił do dawnego grzechu, w którym do tej pory był. Dlatego, moi drodzy, sami nigdy na taką, na drogę grzechu nie wchodźmy, nie, na drogę łamania Bożych przykazań i innych przestrzegajmy. Swoje dzieci, córki, synów, którym tam diabeł ich kusi, nie mówmy, że nie wolno, nie wolno. Wolno, możesz sobie chlać, możesz żyć bez ślubu, tylko wiedz, czym to się skończy. Pokazać Judasza, tego Woltera, tych innych i powiedz, takie będzie twoje szczęście. Chcesz tego? Jeżeli nie chcesz, to nie rób tego. Nie wchodź na tą drogę.
A jak nie zrozumie, to przynieś jej jakieś ulubioną radyjko czy coś, gdzie tam na bateryjkę tylko jest i powiedz, daj mi tutaj kawałek kabla, trzy volt pisze trzy, wsadźmy do gniazdka i na siłę zróbmy ten eksperyment. Nie żałujmy te parę groszy, że przyjrzy się, jak włączymy, z radia tylko dym pójdzie. I wtedy powiemy, widzisz, tak było napisane, a zrobiliśmy inaczej. Skutek jaki? Zniszczone radio. I z twoim życiem będzie to samo. Tak jest napisane przez Boga, a ty robisz inaczej, tak będzie z tobą jak z tym radiem. W Starym Testamencie garki to były drogie, bo dzisiaj to garnek można za parę groszy kupić, chociaż dzisiaj kosztują drogo, ale tam to były bardzo drogie, a jednak prorok przyniósł taką piękną wazę, stanął przed ludźmi, tak jak dzisiaj przed wami i, i rzucił ją na ziemię. A wszyscy patrzą i mówią, coś ty zrobił. A wtedy on tłumaczy, przez to chciał im dać lekcję. I mówi, tak się z wami stanie, jak nie będziecie słuchać Pana Boga. Jesteście jednością, ale jak nie będziecie słuchać Pana Boga, to tak się rozsypiecie w drobny mak, jak ten garnek. I spróbujcie go poskładać. Nie da rady. I tak się z Żydami stało. Nie słuchali, nie słuchali Pana Boga. Gdzie dzisiaj Żydów nie ma? Wszędzie na całym świecie. Mają swoje jakieś państewko, ale wojują o nie bez przerwy. I to wywojowali za ciężko i, i, i cały czas boją się, że ktoś im odbierze. A mogli być pięknym, wspaniałym narodem, ale nie słuchali Pana Boga. I tak samo mogła być piękna, cudowna rodzina, a dzisiaj strzępy. Mógł być piękny, cudowny człowiek, a dzisiaj strzępy, bo nie słuchał Pana Boga. I to jest lekcja płynąca z dziesięciu przykazań. O tym pamiętajmy. Amen.